Hej, w następnym odcinku z Lego. Dziś będziemy robić misję i kilka klocków. Tutaj był jeden klocek, który niechcący zebrałem tutaj od niego. Trzeba było mieć tego loda z, jedne, z jednych levela. No i tam będzie klocek chyba. Jeden. O. No nie no, no ja gubię postać. Oraz złapaliśmy. Teraz ktoś dodał. Nie, nie spadł.
A.
A moja kolej.
Tak to jest.
Samotny. I skąd mam raz dziesięć, był w takim jednym miejscu. Dobra, ukrytym, gdzie tam było mało rzeczy, tam był. No tylko będziemy mieli wszystkie klocki czerwone. To kilka zostało. To jest właśnie to. No, co jest? Wziąłeś to, jak prawie spadłem? A to jest, to jest zamontowane, to coś. No i znowu to samo, ej, to jest bagowane, no nie. To da się na pewno zrobić, tylko trzeba pro. A tak to jest bagowane.
To jest król.
No to takie są postacie, więc nie... Tutaj właśnie ta postać, trzeba mieć dźwignię. To jest... To jest kasa chyba tylko. No.
Mm.
Nie? O, uda się? Nie uda, to jest pakowane, no. No. No i moich najmniej ulubionych, bo jeszcze jeden klocek z, z plusem jeszcze jest dźwignia. Ależ. No, spadłem.
Kurczę.
No, krzyż żelazo, prawda.
Co to?
Powiem, czy w jakim zamku była kiedyś. Tak, już chyba. Tak wydaje.
Mi się tam tej skrzynki... Nie skrzynki, klocka robić, bo nie umiem. No, bo, bo tam jest pakowany tam.
A jeszcze tu jest.
Jestem dalej obok tego klocka i to jest pakowane.
No, no, to sobie...
Takie klocki z kamiki tutaj jest. A coś dobrego. Kasa tylko. Było spakowane tym, tym ma... Mogę go zrobić. I trochę skanej dźwigni. Ja nie chcę, zrobiłem kilka ko nie coinów. O, klocków. Robiłem to nie chcę. Nie uciekaj, owco. Ucieka nam znów. Pewnie do Asnerosa ty mi ucieknie. Właśnie tutaj się mi pakowało, tutaj spadałem. Wtedy na górę szedłem. O. Bo tutaj chyba być Legolasem, czy nie trzeba? Chyba być Legolasem. O. Wiesz ile nam daje fioletowy coin? Chyba nam daje sześć milionów fioletowy coin, wiesz o tym? Albo sześćset tysięcy, ale chyba... A, a nie, chyba sześćset tysięcy. Albo sześć milionów.
Wulkanu chcę. Proszę.
Bo ja się nie da wejść do wulkanu i tam by mógł coś specjalnego być, ale się nie da. Znajdziemy na to odpowiedź? O, misję tam można było kilka zrobić. Jeśli też robisz level potem. O, umarłem. Nie wiem, gdzie jestem? To.
Tak?
Ten kamyk to, to moje życie. Ten pod mapą i ten kamyk mnie uratował, widzisz? Kamyk chyba życia. Nie!
Nie można tego zcheatować.
Padam, nie wiem gdzie. O, o, jestem. Nie jestem! Po prostu się da, tylko trzeba długo iść. Czy moja postać to się pakować, jak chcę z tego wyjść? Mocy. Muszę się gdzieś teleportować, bym musiał. Bym musiał zrobić mapę.
Tepaj się.
Dobra. Głupia dźwignia, a może jeśli złapiesz. O, kam, kamyk życia mnie na chwilę uratował.
Ciekawe, czy taka pana. Nie, wszystkie naprawione. Dobra, dajemy. No być.
Mordor to był gdzieś tutaj na dole?
Ej, czemu to jest? Tam.
Gdzie ja jestem?
Bro.
Nie wiem, mnie steleportowało, tylko mnie steleportowało pod mapę. Może gdzieś indziej jest dźwignia.
To jest głupie.
Gdzieś te, tutaj do tego, do tego też potrzeba, ale chcieliśmy mieć klucz. Mamy się klucz. Do jednego miejsca był poszedł, musiał mieć klucz. Zatem do jednego klocka jest był klucz.
No klucz pistu pol.
I znikł. Ale ta gra jest popsuta. Która może się tepnąć.
Czemu?
Akurat teraz.
Czemu tak tata działa?
Akurat teraz musiało to zrobić.
Po prostu
Aby poszukał sobie dźwigni bo, do postaci.
Chyba ćwieknie.
Chcesz się supportować?
Jest. Tej takiej wieży.
O tej?
Ta wieża z ogniem. Pięknie była potrzebna do pokoju.
A ja wiem, o którą ci chodzi. Ja to trochę... Ale daleko ten klocek zostawiłem go. Właśnie tam nic nie było. Klocek. No przepraszam, nie będę tego robił, bo może wszystkich tu teleportuję.
Szukaj tej wieży.
To chyba tamta. A nie, to są, to nie ta, to są dwa bramy.
Nie.
To.
Jasna i te
Ja, ja tutaj szukam, tej nie ma. Tej.
dojeżdżam.
A? Ta wielka.
Nie ta wielka.
Szukam. Owca mi w tym pomoże, mam nadzieję. To jest ta rozwalona. Dookoła poszukam. Ja szukam.
Właśnie ją mam.
Taka, to taka inna, tutaj był klocek tutaj, to nie trzeba było mieć. Ale gdzieś w pobliżu właśnie było to gdzieś tutaj. Masz dwa rzeczy.
To jest sam.
Sam.
Jak, jak sam? Ja przyjdę do ciebie, zobaczysz, jaki to jest piękne. Wystawić tam postać. To tutaj. Oj.
Ja się przy tym.
Mhm. O jest, w końcu. Mamy w końcu prawie wszystkie postacie, bo jeszcze dwa są specjalne, czy nie? Które nie są do...
Nie, nie, tutaj.
A ja tutaj mogę zaznaczyć, bo chyba mi szybciej pójdzie.
No.
Bo mam w końcu owce. No ale pokazuję skarb. No, te, z kretami są najłatwiejsze jak dla mnie.
O.
O, są. Dobra, easy. Jeszcze gdzieś innego klocka czerwonego brakuje, ale...
No bo trzeba.
No. To się klocek. U tej. A tej trzeba było mieć klucz. Kolejny. Pamiętam to akurat. Pobliżu szukałem klucza, ale jakoś nie znalazłam. A możesz posłuchać. O, upadł i zginął. Mogę to... Tutaj, tutaj ty jesteś. A no, tutaj jest ten quest.
No to jest.
Ale się nie tepnie, tylko takie coś jest. To było spakowane, co nie? Mam włączyłem mapę, ale nie było tego, to musiałam z mapy się pojawiło.
Piesek.
To nie wilk? No w sumie. Dalej chyba. Góry. Tutaj wszystko jest zrobione.
A.
U, quest. Ej, to jest zamknięte. Czekaj. Zrobiłem mapę, ale znowu mi znikło. A i muszę tu... Co jest? To jest spakowane, Emil. Raz tutaj jest to, co muszę nim robić, a raz tego nie ma. Ja jest przykro było, co nie? Chwilą nie było, potem było i, i teraz znów nie ma. Masz. Tam. Mam czegoś. Ta marchewka będzie w, w następnym levelu.
No to nicze.
Będzie. No. No ile razy?
Jeden, dwa,
Już też raz. Bo nie tylko da się robić, kiedy jest noc, a nie tylko. A nie co chwilę. Co pięć sekund.
Those Uruk-hai think they're so big.
O to mamy. Chyba.
I hear it was just some fancy mud I played in that If you got me some of that muddy armor from the secret stairs, maybe I could be that beefy.
No to mamy, niedawno dostaliśmy. A tym Moody Armor było właśnie z tego levela.
Oi, give it here!
To jest chyba za mapę sobie mógł stworzyć. Takiego. Te buty chyba nie ma, mi się wydaje, te buty nie ma. Kapelusz też nie ma. Ej, tam był chyba...
A jeszcze icing tam.
No jeszcze tutaj jest. Są dwa.
Klocek co?
No, ale jest dobrze, że złapaliśmy ten klocek.
Jeden klocek. <laughs>
Nie wiem, stworzyć. Może po prostu stworzę. Albo coś się pojawiło. Mistrz szkieletom był. To jest bardziej przydatne. Te dwa rzeczy mi zostały. Potem jeszcze będą te rzeczy, ale to chyba już będą mniej kosztować, co nie? Wyżej. Dobra, to. No tylko trzy brakuje nam, żeby kole- to, to drugie stworzyć. Jak zebrać te dwa, te dwa klocki tutaj i jeden klocek tam, to by mieliśmy już, co nie? Tutaj. Jeszcze nie by gdzieś nam brakowało.
Nie, nie będę tak spier...
Okręcić z tym, <laughs> słychać nawet. Mamy, ale mamy wszystkie łuki. Na pewno nam została to taka książka, co nie? Nam została. Został kapelusz i jeszcze nie wiem, co zostało. Na pewno książka i kapelusz. No. A tej chwilę był i nie wiedział, jak zrobić klocek. To jest chyba to, co nie? A to noc. Jak robić na noc? O.
Tylko od początku.
Tutaj jest, widzicie, ale nie, nie wiemy, co zrobić właśnie tu. Trzeba coś niszczyć. W daną stronę pójdę. O, ty, ile osób tutaj jest? Ja już idę.
Pójdę zobaczyć.
Więc mi co teraz? Gdzie ja jestem, widziałeś? Byłem w teksturach. Nie wyleciałem z zamku. Może jest jak z tym.
Wszystko.
Albo coś tak jak z tym, z tym, tym innym klockiem. Może na zewnątrz na przykład, może jakieś jest. Mieliśmy tutaj chyba tam zrobione. O, ty może... To.
I tam jakaś misja tutaj jest. A to jest ta. Możemy zrobić. Tutaj znów. Muszę iść dookoła. Wejść.
Ej, tam jest piąta.
O.
O!
Jest klocek. Bum.
Czemu etykietę?
Nie wiem. Było popsute. To właśnie jest popsute. Widzisz? A jak nic nie było, to się przestraszyliśmy, tylko że zmieniłeś porę.
Chodź. O co chodzi? Ej, przyszedł ork. Jest!
W końcu. Ej, za jeden klocek możemy zebra- zebrać. No, z kluczem. Nie. A można wyłowić, tak jak wcześniej wyłowiłeś. W jednym miejscu.
Muszę całą...
To chyba nie jest tak daleko. Ile trwa odcinek? Um, dwadzieścia dziewięć minut.
Dobra, to ja tam...
Dobra.